Bardzo smaczną konfiturę z cukinii. Jest to przepis zmodyfikowany mojego kolegi, także tutaj jest, można powiedzieć, że to jest przepis mieszanki keczupu i konfitury z cukinii. Tutaj będziemy potrzebować jakieś 1,5 kg obranej. Ja tu mam akurat młodą cukinię, jak mamy starą, no to musimy wydrążyć i pestek się pozbyć. 1,5 kg plus minus, tam myślę, że troszkę będzie więcej. Jakieś pół kilograma cebuli też plus minus. Jeden słoik suszonych pomidorków. Ja tu mam akurat z jakąś domieszką borówki. Można dodać, jak mamy z czosnkiem, czy jakieś inne ulubione. Jak mamy jakieś mieszanki suszonych pomidorów, to już jest obojętne, jak lubimy, tak możemy dać. Akurat z borówką też będzie fajnie się to połączy. Dwa słoiczki koncentratu pomidorowego po 200 gram. Cukier, tu pójdzie jakieś 400 gramów cukru, ale myślę troszeczkę może zmniejszyć. W przepisie jest pół kila. Kolega robił z 400 gram, jest bardzo smaczny. Ja to zrobię może z 350 gram. Zobaczę, ewentualnie zawsze można troszkę dosłodzić, to już nie ma problemu. Szklankę octu jabłkowego, no jak mamy zwykły ocet 10%, no to to pójdzie troszkę mniej, z pół szklanki. Ja dam szklankę na pewno, bo to już taki ocet naturalny, bez wody, bez niczego, no to tutaj nie jest taki mocny, tu będzie pewnie około 4 może procent. Także tutaj dodam szklankę octu jabłkowego. No i przyprawy to takie już lubimy. Ja dam łyżeczkę curry, troszeczkę dam czosnku staropolskiego, oregano, bazylia, tymianek, tak po łyżce, żeby to było takie bardziej orientalne. Zabieramy się za pracę, także w pierwszej kolejności musimy zetrzeć na tarce, na grubych oczkach naszą cukinię i później ją nasolić. Użyjemy łyżki soli, żeby nam tą wodę ta cukinia puściła. I odstawimy ją na jakieś 2-3 godzinki, żeby po prostu ją odsączyć. Nie wyciskamy nie wiadomo jak mocno, z racji tego, że i tak też będziemy wszystko chwilkę gotować, także tak nam odparuje, żeby to nie było wszystko za suche, żeby nam się tutaj już ten karmel, jak się będzie robił z cukru, nie przypalił. Także tutaj posolimy tą łyżką soli, odstawimy na chwilę, jakieś 2-3 godzinki i później delikatnie tylko odsączymy. Ja to zrobię nawet może na druślaku, tak żeby tutaj już nie było kombinacji. Delikatnie to wszystko i tak odparujemy, także tutaj nie będzie problemu, jeżeli chodzi o przypalenie. Także ja zabieram się za ścieranie. Jak zetrzemy tą cukinię, posolimy, zabieram się za cebulkę.
Jakbyśmy z tego chcieli zrobić ketchup, no to tutaj warto by to wszystko zblendować, ale nie polecam. Lepiej to wszystko wygląda fajnie, jeżeli to jest takie w całości, nie jest to zblendowane. Tutaj potem straci już nam to kolor, taka konsystencja będzie już inna. Tak tutaj jak mamy taką fajnie startą na grubych oczkach cukinię, fajnie to wszystko wygląda. Także tutaj lepiej nie blendować blenderem, tylko po prostu przydusić to wszystko w garczku, tak żeby to wszystko fajnie wyglądało. No, cukinię mamy startą. Teraz posypiemy, tak jak mówiłem, łyżką soli. Troszkę przemieszamy, no i odstawimy na jakieś 3 godziny, żeby nam puściła wodę. Cukinię mamy załatwioną, teraz zajmiemy się cebulą. Tak jak mówiłem, jakieś pół kilograma cebuli plus minus. Ja dam pół kilograma, bo z tego względu, że mam troszkę też więcej cukinii, także dlatego użyję troszkę więcej cebuli. Kroimy ją w drobną kosteczkę, że tam siekamy, czy tam jak zależy jakie ustrojstwo mamy. Ja żeby sobie troszkę ułatwić, no to zrobię to w takiej maszynce. Akurat pół kilograma wchodzi na styk, także tutaj od razu to szybko załatwimy. Także jeszcze zrobimy to na dość drobno, tak żeby ta cebula nie była zbytnio wyczuwalna. Akurat myślę, że tak spokojnie wystarczy. Drobniutko zsiekana. Jak mamy czas, no to możemy wiadomo się bawić nożem. Przysmażymy tą cebulkę tylko delikatnie ją tak zeszklimy. Nie będziemy tak robić mocno, żeby jej nie spalić. I zrobimy to na tym oleju akurat suszonych pomidorków. Nic nie wylewamy, nic nie odsączamy. Wszystko później razem połączymy z naszą cukinią. Także wlewamy ten olej z pomidorków na patelnię, podgrzewamy cebulę, delikatnie tylko szklimy. Rozgrzejemy patelnię, tak jak wspominałem przed chwilką. Wszystko ładnie zeszklimy delikatnie tylko. Akurat tu jest dość dużo oleju, także cebulka się będzie elegancko smażyć. Później te nasze pomidory, jak mamy blender, to zblendujemy blenderem z przecierem pomidorowym, ewentualnie możemy takiego ekstra szefa użyć i też to wszystko razem zmiksować. Także delikatnie tylko będziemy to szklić. Cebuli, tak jak widać, jest dość spora ilość. Zrobiła się aż prawie papka.
O, cebulkę już mamy delikatnie zeszkloną, także wyłączymy teraz gaz, niech nam przestygnie. Poczekamy na naszą cukinię, żeby to puściła tą wodę. Delikatnie odsączymy, wrzucimy wszystko do większego naczynia. Dołożymy cebulkę, zszatkujemy te pomidorki z przecierem, dorzucimy jeszcze przyprawy i będziemy wszystko to podgrzewać delikatnie 10 minut, 15. To pogotujemy, będziemy wkładać do słoiczków, odwrócimy na drugą stronę. Nie musimy tego pasteryzować, tu będzie cukier, będzie ocet, także tutaj nam to wszystko fajnie zakonserwuje. Cukinię mamy delikatnie odsączoną. Minęło kilka godzin, także tutaj sama nam tutaj na druślaczku ociekła. Teraz na małym ogniu będziemy ją delikatnie dusić. Zaraz dorzucimy cukier. Tak jak mówiłem na samym początku, w przepisie jest pół kilograma, ja myślę dać około 350 gram, ale na razie zrobimy delikatnie, jako że unikam cukru, to tutaj użyję na razie 200 gram, czyli to jest jedna szklanka. Trzeba co jakiś czas mieszać, żeby nam się po prostu ten cukier się nie przypalił. Także na razie tutaj niech się to wszystko rozgrzeje. Mamy tutaj szklankę cukru. Zawsze możemy później skosztować, zobaczymy, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o słodkość, o kwasotę, chodzi o ocet. Ja tutaj użyję może trzech rodzajów octu, ale jak mamy ocet, no to lepiej użyć ocet jabłkowy. Myślę, że tu koło szklanki powinno wystarczyć. Jak mamy ocet zwykły spirytusowy, no to myślę pół szklanki będzie wystarczająco, ma 10%, no taki jabłkowy, no nie wiem, ile ten może mieć, około 5-4. Tu mam akurat, pomieszałem sobie 100 ml czereśnia, 50% jabłko, tam malina i inne dodatki z tym octem, z jabłkiem, z figą, śliwką, z imbirem. Tak tutaj tego użyję dwa octy, takie naturalne, i do tego dodam troszkę może z 50 ml octu balsamicznego, tak żeby było ciekawiej, ale jak nie mamy, to tak jak mówię, śmiało można dodać albo zwykły ocet spirytusowy około pół szklanki, ewentualnie szklankę octu jabłkowego, bo to ma około kwasowość około 5-6%. Ale to za chwilkę, na razie zajmiemy się tą cukinią, niech się pomalutku, delikatnie pryka. Tutaj do tego szefa wrzuciłem cały ten słoiczek tych suszonych pomidorków. Do tego teraz dołożymy dwa całe przeciery, te koncentraty pomidorowe. Wszystko to razem zmieszamy. Na internecie jest dużo przepisów podobnych, przy czym ten różni się tym, że cebulkę tutaj delikatnie szklimy, nie dajemy surowej.
I dodajemy pomidorki suszone. Także tutaj na internecie jest dużo przepisów takich odnośnie ketchupu, takiego z cukinii. No tutaj jest to dodatek suszonych pomidorków. Damy troszkę przypraw. Przeważnie daję tylko paprykę ostrą, słodką, pieprz i troszkę do tej soli, do tej cukinii. Ja tutaj dorzucę łyżkę oregano, łyżkę bazylii, dam płaską łyżeczkę curry, płaską niecałą łyżeczkę kuminu, dorzucę troszkę czosnku staropolskiego i no i łyżkę papryki słodkiej. Także tutaj na razie niech nam to wszystko pyrka pomalutku. Tu dwa przeciery wrzuciłem, teraz wrzucimy te przyprawy. Tak jak mówiłem, łyżkę mamy tutaj oregano. Można dać więcej, w zależności jak to lubi. Ja tu dam taką kopiatą łychę. Będzie to fajny dodatek do sosu, na przykład do posmarowania ciasta na pizzę. Bazylia, tu mam akurat liofilizowaną. Będzie lepsza jak taka typowo kupowana. Troszkę tymianku z pół łyżeczki. Papryka słodka, mielona. Jak ktoś lubi jakąś wędzoną, może dodać wędzonej. Ja tu dodam zwykłej. Też około łyżki. Łyżeczkę dorzucimy curry. Łyżeczkę kuminu. Jak ktoś lubi na ostro, to wiadomo, możemy dodać troszkę pieprzu kajeńskiego, czy zwykłego pieprzu. Taką płaską łyżeczkę kuminu. Jak nie mamy, nie musimy, wystarczy samo oregano, bazylia, papryka. Ja tu dorzucę jeszcze troszkę szczyptę czosnku staropolskiego. Jak chcemy, możemy dać świeży czosnek. Ja tu dodam troszkę suszonego. I to wszystko razem zmiksujemy. Cukinię będziemy jakieś 20-25 minut odkrytą dusić, tak żeby ta woda jeszcze troszkę tam odparowała. Po jakichś 5-10 minutach dorzucimy tą zeszkloną cebulkę. Później dorzucimy resztę składników. Dolejemy ocet. Ja tu mam niecałą szklankę. Zostawiłem sobie troszkę jeszcze w razie W, ale to wszystko trzeba będzie skosztować, czy będzie dobre, żeby nie przesadzić, żeby nie było to wszystko za ostre. No i pastę z pomidorku mamy zrobioną.
Nadszedł czas, żeby dorzucić cebulkę. Tutaj też robotę będzie robił fajny ten olej właśnie z tych pomidorków suszonych. Fajna będzie wtedy konsystencja całej tej naszej pasty, czy tego keczupu. Ciężko powiedzieć, czy to konfitura. Jak zwał, tak zwał. Teraz dorzucimy tą cebulkę. Ja ją troszkę aż za bardzo zmiksowałem, mogły być większe kawałki, ale tutaj to nie wpłynie na komfort. Wszystko razem wymieszamy. Jeszcze z 5 minut, 10 to będziemy dusić, co chwilkę mieszając, żeby się tam tutaj coś czasem nie przypaliło. Co do cukru, to myślę, że jeszcze będzie troszeczkę dołożyć. Ja tu mam na razie wsypaną taką szklankę, ale myślę, że możliwe, że tę połówkę jeszcze trzeba będzie dorzucić. Ale to na razie jeszcze wszystko wymieszamy, zobaczymy, jak to będzie smakowało. Teraz dorzucimy resztę składników. Nasz przecier z suszonymi pomidorkami. I zaraz podlejemy to wszystko octem. Chwilkę jeszcze podusimy. Z 5-10 minut to będzie skosztować. Czy trzeba coś dołożyć? Myślę, że tego cukru troszeczkę dorzucimy jeszcze. Ale to za chwilkę. Niepełna szklanka octu na razie. Tam mam resztę ze szklanki. Lepiej później dołożyć niż przedobrzyć. Wszystko to razem wymieszamy i będziemy to gotować. Dorzucę troszkę tego octu. To niby było jakieś 50 ml, czyli tak jak jest w przepisie, szklanka octu jabłkowego. Dorzucimy ten cukier jednak, bo jest troszkę mało to słodkie. Zepsuję sobie potem ten smak. Także tutaj jeszcze dam pół szklanki, czyli jakieś 300 gram cukru na ponad 1,5 kg cukinii. Ponad tam pół kilograma było cebuli. Także jeszcze trzeba będzie to dorzucić, także jest tutaj półtorej szklanki cukru, szklanka octu. I teraz będzie, myślę, wszystko wyśmienite. Jeszcze z 5 minut to wszystko pogotujemy i będziemy to wszystko wkładać do słoiczków. Odwrócimy do góry dnem i będziemy mieć na zimę fajny taki sosik, czy to na kanapki, czy to na pizzę. Czy jak chcemy, to możemy to zblendować blenderem i zrobić sobie z tego ketchup.
Ja tu jeszcze dorzuciłem szczyptę pieprzu kajeńskiego, żeby to było troszeczkę delikatnie ostre. Jak lubimy bardziej, no to możemy dorzucić więcej. Możemy dać zwykły pieprz. Możemy też zrobić taką wersję bezpieprzną. Jedynie tylko troszkę ostrości od curry. Tam też jest w curry przyprawa, jest kumin. Także tutaj, jeżeli lubimy na ostro, no to musimy sobie już przyprawić według własnego uznania. Miksturę mamy gotową, zmniejszamy gaz na minimum i teraz będziemy wszystko wkładać do słoiczków. Odwrócimy na drugą stronę i mamy wszystko gotowe. Bardzo łatwo się nakłada, także tutaj też jest dobrze. No i konfiturka jest gotowa. Zapraszam do spróbowania tego przepisu. Bardzo smaczne. Pozdrawiam, do następnego.